Jest sobota, dziewiętnastego października.
Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
A w sobotę o dwudziestej komentarz na niedzielę. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki Waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie. Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Efezjan. Bracia, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod jego stopy, a jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. Oto Słowo Boże. Dałeś Synowi władzę nad swym dziełem. O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię po całej ziemi. Ty swój majestat wyniosłeś nad niebiosa. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, które Ty utwierdziłeś, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Dałeś synowi władzę nad swym dziełem. Alleluja, alleluja, alleluja. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone. Lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedy was ściągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Oto słowo Pańskie.